Bierzmowanie przyjęłam głównie z tego względu, żeby potem nie mieć problemu z wyjściem za mąż, z wzięciem ślubu kościelnego, <laughs> gdyby taka sytuacja miała miejsce.
Czym siostra żyła w tym czasie nastoletnim?
Oj, w tym czasie nastoletnim ja się spotykałam z bardzo różnymi grupami moich znajomych. Nawet był taki moment, że bardzo mnie zafascynowali wręcz sataniści i miałam takich przyjaciół. Później z tego środowiska pomogła mi się wyrwać moja mama, co ciekawe, dlatego że troszeczkę tam nabroiłam i dała mi zakaz wychodzenia z domu, w związku z czym po kilku tygodniach no już te przyjaźnie zawarte tam się rozpadły. <laughs>
Nabroiłam, to brzmi ciekawie. <laughs> Może siostra jakoś ten wątek rozwinąć?
Znaczy z tego, co pamiętam, to mama nie pozwalała mi też wychodzić na imprezy i ja taki zakaz złamałam po prostu i dlatego na kilka tygodni zostałam uziemiona w domu. <laughs> Tym bardziej, że to była końcówka roku szkolnego, więc trzeba było się uczyć. I chyba po tej imprezie też zaliczyłam wagary, więc to już było wobec mojej mamy nauczycielki, to było przestępstwo konieczne do odkupienia <laughs> w postaci właśnie takiego szlabanu kilkutygodniowego.